Witam. Dziś pokażę Wam, jak dodawać wyróżnienia w programie Camtasia Studio. Przechodzimy do folderu, w którym mamy oczywiście film. Przenosimy film do programu Camtasia Studio. Wrzucamy go tutaj, następnie na naszą linię czasu. Włączamy tutaj zbędne programy. Następnie odtwarzamy film i w wybranym przez nas momencie stopujemy go. Tak, stopujemy go. Chwileczkę. Na przykład, o, teraz mam pomoc. Troszeczkę pocofamy się. I przechodzimy następnie jak na filmie. Następnie dajemy plus i wybieramy albo ten obszar, żeby tutaj tak o zaznaczyć go, lub Highlight Rectangle, tak, lub to będzie zaznaczone na czerwono. Może być tam na czerwono. Tutaj mamy, kiedy ma się zaczynać nasz ten obszar i kiedy ma się kończyć. Ja go wyzerowałem do końca, można go tutaj wyłączyć. I tutaj możemy dać opacity, czyli pokrycie naszego obszaru, czy ma być ciemniejszy, czy ma być jaśniejszy. Ja dam ciemniejszy i klikamy Finish It. Następnie odtwarzamy i będziemy mieć obszar czerwony zaznaczony. Już pokazuję, tak. Tak. I to by było na tyle co do wyróżnień. Dziękuję i zapraszam do subskrypcji mojego profilu na YouTube.